Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem zMartwy, to jest kolejny odcinek z Dying Lighta. Słuchajcie, mega wam dziękuję za aktywność pod ostatnimi filmami, naprawdę mega robota. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie, żeby was kolejne filmy nie ominęły, zostawiajcie lajka, jeżeli chcecie więcej, a my widzimy się już w grze. Wow. No to pięknie. Skończyliśmy ostatnio na tym, że trzeba było przespać noc. Ja też tak zrobiłem, poustawiałem sobie troszeczkę nowych umiejętności. Więc powinno nam się grać sporo łatwiej. No teraz musimy iść pomówić ze Spike'iem, z tego co widzę. Ale po drodze sobie oczywiście pozbieramy parę rzeczy. Jeżeli coś znajdziemy fajnego. No ale pogoda to nas nie rozpieszcza dzisiaj. Nie ma co. Powiem wam, że jest taka atmosfera. Koniec świata po prostu. Wszędzie zombie. I jeszcze do tego wszędzie szaro. O kurczę. Jezus Maria. Dobra, chyba nie dam rady, jestem za bardzo zmęczony. Więc nie przedłużając, po prostu lecimy do tego Spike'a. Pewnie będzie miał dla nas jakieś kolejne zadanie. No i trzeba będzie je wykonać. Ale się wrąbałem. Boom. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Prawie. <laughs> Jak tam wejść w ogóle? Okej. Chyba tutaj będzie w porządku.
Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą. Wypatruj zawsze kolorowego dymu. To oznacza zrzut.
Okej, czyli ludzie Raisa najprawdopodobniej no, zabiją nas, kiedy tylko się zbliżymy.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę UV i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Dobra, czyli będzie jakieś grubsze zadanie. Skoro wszyscy zwiadowcy muszą wrócić do wieży, to znaczy, że to będzie coś większego. Okej, to lecimy. Aha, okej, musimy się skontaktować jeszcze z GRE, żeby im zameldować o postępach prac. Czy nie zdążyłem wejść na dach? <laughs>
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Możliwe, że spotkamy przywódcę wieży. O. Spoko, bo niektóre są otwarte, niektóre faktycznie wymagają tych wytrychów, te skrzynie, ale no z reguły tam, gdzie te wytrychy są potrzebne, dużo, dużo lepsze nagrody można znaleźć. Nagrody. Aha, czyli powinniśmy się teraz spotkać z tym Breckenem. Co do kwatermistrza, tam była apteczka, jakiś klucz nastawny i jeden wytrych, także będziemy mogli sobie jakąś skrzynię po drodze otworzyć.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską, ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. A Lena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Dziurawy kocioł.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Fazi.
Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Okej, czyli musimy lecieć do Faziego. Znaczy, właściwie nie musimy. Ale zrobimy sobie. Zrobimy sobie, bo to jest zadanie poboczne. Zrobimy sobie to zadanie poboczne wyjątkowo. To jest całkiem fajne, jest ciekawe z tego, co pamiętam. Ten gościu jest nie do końca normalny. Okej. Biegniemy w takim razie poszukać mieszkania Gaziego, Faziego i zobaczymy, co tam będzie. Tak swoją drogą, dajcie znać w komentarzach w międzyczasie, czy chcielibyście od czasu do czasu pooglądać streama z tego, jak robimy zadania poboczne. Jeżeli tak, to myślę, że za jakiś czas jak najbardziej coś takiego będę mógł przygotować. To posiedzimy sobie razem, pobawimy się na streamie, powykonujemy te zadania, bo one są w sumie ciekawe. Wiadomo, nie wszystkie, ale powybieramy takie, które coś tam będą wnosiły. Także dajcie znać. Kurczę, już się zmęczyłem. Masakra. Ten jak się czołga w ogóle. <laughs> Jezu, ile ich tu jest. No i fajnie, chciałem sobie coś z baru zakosić, ale chyba nie da rady. No nie, no nie będę z nimi walczył. Bo to na razie, na tym etapie gry nie ma najmniejszego sensu. Za długo to trwa i zbyt mało jest z tego profitów, więc zostawimy sobie to na przyszłe odcinki, a na razie lecimy do Faziego Zobaczyć, czy jakieś leki będzie w tym domu przetrzymywał. No z tego, co mówiła ta kobieta, on jest jakiś nienormalny, bo kupuje tabletki dla mamy, która od 2 lat nie żyje. No więc coś z tymi lekami musi robić tak naprawdę, więc liczę na to, że tam będą. Okej, chyba wydaje się, że jesteśmy blisko. Aha, bo tutaj mamy 3 miejsca do sprawdzenia. Okej, zacznijmy od tego, jak już jesteśmy tutaj.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony.
Trafiłem.
Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
Gazi?
Ja też. Tak samo się nazywamy. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran i trochę jak plan, i klan, i taki inny pan, i...
Mogę wejść?
Nie, nie, nie wolno, nie możesz. Dziś ja i mama mamy specjalny dzień. Dziś jest dzień mamy, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Czemu ciągle o to pytasz?
Miałeś przynieść film o mnie. Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i o tym, jak ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie, jak przyniosę ci ten film?
Jasne, możesz obejrzeć go z nami. Dziś jest dzień mamy. I jeśli mama nie jest zadowolona, to nikt zadowolony. Aha, jeszcze chciałaby czekoladę. Tak, mama chce czekoladę.
Chyba się trochę zagalopowałeś.
Nie kłóć się z Gazim. To bez sensu. Tak mówią ludzie w aptece.
Nie kłóć się z Gazim! Okej, czyli musimy zdobyć pudełko czekoladek i film. Nie wiem, skąd zdobędziemy film. Pudełko czekoladek podejrzewam z jakiegoś baru. Tam przynajmniej bym szukał. No zdychaj. A nie mam pojęcia, gdzie szukać filmu, no ale mam nadzieję, że znajdziemy gdzieś. W tych autobusach czasami są jakieś fajne też rzeczy. Oczywiście poza zombiakami, bo one tutaj też potrafią i lubią wejść. Aha, i właśnie tutaj idą. Dobra, tu się coś niedobrego zaczyna dziać. Trzeba stąd uciekać. O, spoko, mamy wzrost poziomu zwinności, więc myślę, że za jakiś czas będziemy mieli takie fajne kopnięcie. O. Tu jest jakiś bar. No co prawda to nie jest tutaj, gdzie mamy iść. Ale jak już tu jesteśmy, no to... O Jezu. O kurde.
Wow! Spadaj! Odsuń się! Odsuń się, mówię. Dobra, ja stąd spadam, bo tu jest jakaś masakra w ogóle. Ja no, ja jestem za słaby na to bez kitu. W sumie nie myliłem się, że w barze będzie ta czekolada. Tak myślę, że czekolada. Kurde, no nie, no bez sensu. Jak ja mam tam wejść? Co, przez okno? Może tam. Tylko jak ja mam tam wejść? Aha. Okej. No i super, super, fajnie. Odsuń się! Wow. Nie da się tu jakoś zamknąć tych drzwi. Dobra, kawa na pewno się przyda. Lodówka. No nie ma tej czekolady. Gdzie ta czekolada może być? Odejdź stąd. Odejdź! Idź stąd! <laughs> Co za gościu, no. No nie mogę go zostawić, bo nie będę mógł sobie spokojnie tutaj przeszukać. Dobra, naprawię sobie broń, bo ten gościu jest chyba... <laughs> Aha, już chyba ma dość. A nie, jednak nie. Okej. Okej, spoko. Kawa. No ale to cały czas nie jest to, czego szukam. O, jest, dobra, jest czekolada. Wyjdziemy tyłem, jeżeli ten gościu zaraz nas nie zaatakuje. Dobra, szybko, szybko. O Jezu! Spoko. Właśnie, właśnie o tym mówiłem. Taka jest ta gra. O, jakiś freeze police. Co to za miejsce jest w ogóle ciekawe? Okej, tutaj nie ma wejścia, może z góry. Czemu to wszystko jest pozamykane? Jak ja mam tam się dostać? To też mam jakąś bramę podnieść? Okej, tu jest jakaś wypożyczalnia. Faktycznie, więc na pewno tutaj to będzie, ale... No jak ja mam się tam dostać, jak to jest wszystko zamknięte? Rozbić się tutaj nic nie da. Aha, pewnie stąd wyłażą te zombiaki, jak już znam życie.
Może tutaj coś? Nie. Dobra, w ogóle okazało się, że jestem głupi jak but, nie? Nie zauważyłem tych drzwi. Przechodziłem koło nich chyba z 50 razy. I ich nie widziałem. O, pięknie.
Kurwa, nie teraz!
Alarm włączyłem. A, elegancko. O Jezus Maria. Dobra, gdzie jest ta kaseta?
Charlie, Charlie, C jak Charlie.
O, gdzie to może być? Aha, dobra, tu możemy wyłączyć. Spoko. Ale już na pewno ich tutaj trochę ściągnąłem. No nie mogło to być takie proste, że będzie pod C. O, jest jakiś film.
Mam cię.
Dobra, spoko. Bo jesteśmy niedaleko. Jaki fart w ogóle, że tam coś było, nie? A już bym chyba zginął. Okej, jesteśmy na miejscu. Powinien nas teraz puścić, a ja wtedy sobie wezmę te leki.
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa! Brawa dla Gaziego!
No fajnie, no trudno, będę musiał wejść przez dach.
Co tyle? No to wejdziemy przez dach. Się kawki napiję. A wy wolicie kawkę czy herbatkę? Piszcie w komentarzach. <laughs> Okej, czyli wbijamy przez dach. Czyli już klasycznie, nigdy drzwiami nie można wejść, tylko zawsze trzeba jakoś kombinować. Czyli tędy się nie uda. Ja tu nie widzę za bardzo jakiejś możliwości, chyba że uda się tutaj skoczyć. No nie, no nie ma szans. Aha, okej, dobra. Czyli tutaj się udało. Dobra, tą skrzynkę na razie sobie odpuścimy. Zróbmy to, co mamy zrobić. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś agresywny ten gościu, bo w sumie wbiliśmy mu na chatę bez pozwolenia. Gdzie on to może trzymać w ogóle? Z takim gościem to nigdy nie wiadomo.
Cześć, Gazi.
Ciii. Teraz mamy film. Mama ogląda.
Fajna mama, nie? Fajny. Ma jakieś jazdy, ale dobra, nieważne. Mamy leki, to jest najważniejsze.
Jakaś notatka. To w sumie jest jako przedmiot kolekcjonerski, więc nic tam zbytnio nie daje.
Czy mama jest zadowolona?
Mama bardzo zadowolona. Gazi dał jej czekoladę i włączył film.
Więc zabiorę trochę jej lekarstw dla przyjaciela.
No, dobrze. Mama przestała mieć ataki, kiedy głowa zamieniła jej się w dynię. Są na stole.
Ech, dzięki, Gazi.
Gazi wszystkich uszczęśliwia.
Okej, dobra, to, że są na stole, to już wiemy, bo już sobie wziąłem. Okej, wyjdźmy stąd. Dobra. <laughs> Okazało się, że drzwiami wyjść nie możemy. Tylko i wyłącznie tak jak weszliśmy. To są jakieś worki, to sobie skorzystamy. I lecimy do Leny.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
Nagroda mistrz, ulepszenie broni. No to spoko, dzięki. Dobra, to by było tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, klikajcie dzwoneczek, to nie ominą was kolejne filmy i lajkujcie, jeżeli chcecie więcej. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie.